Dzisiejsze top pięć otwiera ciepła stylizacja. Czasami zastanawiam się, jak wytrzymują blogerki na mrozie w tych swoich fikuśnych stylizacjach. Chciałam Wam więc pokazać, że są blogerki, które w zimne dni ubierają się naprawdę ciepło. Miejsce piąte. Kożuch, czapka, rękawiczki, ciepłe buty i szal. Da się, da się. Blogerka jest ubrana ciepło i ciekawie, czyli idealnie na zimowe dni. Miejsce czwarte to soczysta stylizacja. Połączenie śliwki i maliny. Hmm. Fioletowa, lekko rozklaszowana spódnica, rajstopy w groszki i zakolanówki, do tego ciepły sweter z warkoczem. Stylizacja ciepła i niesamowicie kobieca. Spodnie boyfriendy to miejsce trzecie, świetny model. Takie spodnie to rewelacyjny pomysł, aby odpocząć od obcisłych rurek. Ja nadal szukam idealnych dla siebie, więc podsyłajcie mi linki, jeżeli znajdziecie jakiś ciekawy model. Całość tej stylizacji jest rozświetlona neonową czapką. Niby zwykła stylizacja, a sami widzicie, że ma w sobie to coś. Miętowo-błękitny sweterek dziwnego koloru urzekł mnie do tego stopnia, że Kasia dostaje drugie miejsce. Plisowana spódniczka z ekoskóry to chyba hit wśród blogerek. W tej stylizacji jednak spódniczka wygląda grzecznie i dziewczęco. Miejsce numer jeden i jedna z ładniejszych blogerek, na jaką trafiłam podczas przeglądania blogów w tym tygodniu. Miodowe spodnie, szary sweter z łatami na łokciach i szary toczek. Wszystko idealnie współgra ze sobą i z typem urody blogerki. Pamiętajcie, żeby zgłaszać swoje blogi na adres kontakt małpa syrenki kropka t v.